Ja może bym zaczął od paru słów, nie będę przedłużał, bo piknik czeka. Mianowicie cieszymy się bardzo, że jest pan rektor z nami też obecny, pan profesor Pałys, bo to jest 200-lecie uniwersytetu. I tak naprawdę pan profesor Kitajewski, którego zaraz tablicę odsłonimy, zaczął w zasadzie z Liceum Warszawskim, które w zasadzie było już szkołą wyższą w czasie jeszcze zaborów, można powiedzieć tworzenia się Księstwa Warszawskiego na terenie zaboru pruskiego. Potem oczywiście był profesorem, obok też również profesora Celińskiego, profesorem Uniwersytetu Warszawskiego już jako oddzielnej jednostki. Wtedy, jeszcze w pierwszych latach, chemia była związana z, powiedzmy, ze szkołą lekarską. W zasadzie były dwa wydziały, które były początkiem uniwersytetu. Pierwszy powstał Wydział Prawa w 1808, w 1809 powstaje szkoła lekarska, czy te nazwy się zmieniały w czasie i to było ściśle związane z dzisiejszym Uniwersytetem Medycznym. Tamte też pojawia się chemia i stąd możemy mówić, że chemia tam istniała więcej niż te 200 lat. Znamy też i tutaj wiele słów podziękowań dla pana doktora Wielogórskiego, który jest tam z boku, który odnalazł dokumenty historyczne. Wiemy, jak wyglądała pierwsze pracownie, nazwalibyśmy z podstaw chemii czy z chemii ogólnej. Wiemy, jak ważne w tamtych czasach było gorzelnictwo. To raczej było związane z prawnikami, bo dobry wydział prawa musiał mieć specjalistów od gorzelnictwa. To był bardzo poważny przemysł i bardzo poważne zagadnienia. Także ja jeszcze dodam tylko jedną rzecz, którą podkreślam często, bo życiorysy są na tablicach. Państwo wszyscy się wczytacie, znamy, wiemy, że Celiński znany jest od wód z Nałęczowa, wiemy, że wszyscy byli związani w jakimś stopniu też z farmacją, ale chcę zwrócić uwagę na jedną rzecz. Celiński w zasadzie jest twórcą nowoczesnego podejścia do chemii. Jest po stażach zagranicznych. Jest właściwie tym człowiekiem, który zaczął tworzyć też chemię lawuazjerowską w Polsce. Był na pewno jednym z najbardziej wykształconych chemików na terenach ówczesnych ziem polskich, poza nawet zaborem, powiedzmy, Księstwem Warszawskim, które istniało, a potem Królestwem Polskim związanym z zaborem rosyjskim. Jeżeli weźmiemy wszystkie ziemie, to był to bardzo okres nowoczesny. I ten fakt tego wykształcenia za granicą i prób podjęcia nowoczesnej chemii na ówczesne czasy w Warszawie, na Uniwersytecie Warszawskim, na Królewskim Uniwersytecie Warszawskim jest godny upamiętnienia.
I chcemy no, tutaj to właśnie dzisiaj zrobić. I to są dwie również ważne sale wykładowe. I dobrze, że miały one swoje imiona tych ludzi, którzy się łączą z dwustuleciem uniwersytetu. Trwało trochę czasu, zanim tą decyzję Rady Wydziału sprzed paru lat żeśmy urzeczywistnili. Jak wiecie Państwo, najpierw zaczęło się od sali Marii Skłodowskiej-Curie, potem profesora Mościckiego jako prezydenta, który był związany z tym budynkiem, z otwarciem tego budynku, z decyzjami. Teraz wydaje mi się, że w dobie obchodu dwustulecia uniwersytetu jest dobry moment, żeby to upamiętnić.
Ale pierwsza sala to była sala profesora Włosa.
Tak jest, ale to było jeszcze przed wizją dwustulecia uniwersytetu.
Przed waszą kadencją.
Zgadzam się całkowicie i to jest oczywiście bardzo ważne.
Aula 74.
Aula Świętosławskiego, mamy też Bibliotekę Chemulli,
Dobrze, dobrze, rzeczywiście.
ale kontynuujemy te bardzo ważne. Sądzę, że obydwa nazwiska są na tyle zapisane w historii nauki polskiej i niekontrowersyjne, że możemy dokonać tego aktu. Prosiłbym bardzo może, no, pana rektora również, żeby
Ociekli.
Nie, ale to ja mogę wspólnie z panem dziekanem. Może z panem dziekanem rektor.
Rozumiem, że
Nie, każdy trzymamy, każdy coraz bardziej wyciąga rękę,
tak jest.
a następnie ciągniemy, tak?
Tutaj Państwo wszystko możecie wyczytać o panu profesorze Adamie Maksymilianie Kitajewskim. Maksymilian czasami piszemy przez X też. No, wiemy też, że pochowany jest na Powązkach w Warszawie. Istnieje autentyczny grobowiec. A teraz chciałbym również poprosić pana profesora Mroczyńskiego, dziekana Wydziału Farmaceutycznego. Następna tablica. Ja w zasadzie jeszcze pana poproszę Wojewódzkiego, który tyle pracy włożył w wyciągnięcie tych danych historycznych i to jest bardzo ważne. Mamy ten moment, że będzie tutaj poświęcona panu profesorowi Celińskiemu, który jest dla nas bardzo ważny, dla farmacji równie, jeżeli nie bardziej ważny, ale sądzę, że świadczy to o pewnej jedności chemii, nauk i no, prosiłbym może wspólnie byśmy zaczęli pociągać. Proszę bardzo, pana rektora jeszcze poprosimy.
To ja tutaj stanę.
Pana dziekana, rektora. Zmieścimy się wszyscy.
Dziadek za rzepkę, babka za dziadka.
Tutaj jest jedno miejsce.
I raz.
O!
Profesor Szkoły Lekarskiej i Królewskiego Uniwersytetu Warszawskiego. To chyba wszystko wyjaśnia. Oprócz danych szczegółowych myślę, że są to ciekawe rzeczy. Proszę Państwa, w tej sytuacji nie pozostaje nic innego, jak się zrelaksować i zejść na piwo. Serdecznie zapraszam. Dziękujemy bardzo. Zapraszamy dostojnych gości również. Przepraszamy bardzo za opóźnienie. Przepraszamy bardzo za opóźnienie. Dzisiejsza rada trwała trochę dłużej. Mieliśmy też uroczystość odsłonięcia tablic przed dwoma salami, 305 i 338, poświęcone profesorowi Kitajewskiemu i profesorowi Celińskiemu, dwóm bohaterom związanym z historią uniwersytetu sprzed 200 lat. Jesteśmy teraz już, no pogoda jednak wciąż nam sprzyja. Mimo burzliwego dnia wciąż burzy nie ma. Myślę, że nie za dużym upale spokojnie spędzimy mile czas i do tego serdecznie zachęcam. Jeszcze chciałem powiedzieć, że mamy dostojnych gości, pana profesora Wroczyńskiego z Wydziału Farmaceutycznego, dziekana Uniwersytetu Medycznego, pana profesora Dariusza Wasika, dziekana elekta Wydziału Fizyki, bratniego Wydziału Fizyki, i pana profesora Twardowskiego oczywiście z MISMAP-u, którego też bardzo dobrze znamy. Mamy pana rektora, z czego się bardzo cieszymy i proszę bardzo, zapraszam do biesiady. Proszę bardzo.
Tak,
Jakoś nie było tak źle. Jak na 8 lat.
Nie darujesz. Nie daruję. Daj mi chwilę. Ja mam opieki nad dzieckiem. Bo ja jestem
Chodzi, żeby tu obrazu nie zakłócić.
Kolejka po jedzenie razem.